Dziołcha, ty mie jeszcze niy znŏsz, jŏ je stary sportowiec, jŏ we szkole miołech same szōstki z WF-u, rozumisz? A we wojsku gŏdali na mie dugŏ lufa, rozumisz? Poza tym lubia wice, suchej, co robi traktor u glacoka? Warkoce!
Coś ty sie mie pytoł? Powtórz te pytanie.
Mŏsz na sobie kosmiczne batki?
Czymu? Czymu tak gŏdŏsz?
Bo twoje rzićko wyglōndŏ nieziymsko.
Jerōna!
A może by my tak skoczyli do mie na działeczka, rozpŏlili by my grilla i tak dalej?
Jŏ już sie znōm na tych twoich grillach. Poza tym mōm dieta śrōdziymnomorskŏ.
W takim razie zrobia ci frutti della krupnioci, moja drogo.
Okej. A mi sie marzi taki chop, kery niy bydzie w ôgōle marudziōł. Ôni wszyscy marudzōm, rozumisz to? Jŏ chca iść do Ikei, zjeść hot doga i kupić bambusa. Mōj chop mŏ nojnowsze BMW. No i co z tego? Tyś je jakŏ blachara abo co? Niy, po prostu tyn twōj chop je bidny. Mōm nadzieja, przinajmnij bydzie mie kochoł bardzij niż swoje auto.
Mōm BMW.
Jerōna, to sie jakoś leczy?
Niy! Mie łaziło ô to, że wiysz, ô co chodziło. Chodziło ô bryka.
Jerōna, problemy z brykaniym. Dobra, spokojnie. Dōmy rada.
Prziłazisz sam na zŏlyty do mojij cery. I ani gorzoły, ani aparycyje, ani nic, chopie. Jak ty w ôgōle wyglōndŏsz?
Jada na mecz, kibicuja Zagłębiu Sosnowiec.
Jerōna, toś przepŏd.
Prziszoł żeś na zŏlyty do Aldōny, bo żeś je ôgolōny.
No, zgadzŏ sie.
Dwiyrza majōm być ôtwarte, rozumisz? I mōm nadzieja, że lubisz wodziōna, bo inaczyj to niy bydzie twoja żōna.
No ja. Herr Lewandowski, niych pan nōm powie, jaki je nojlepszy bajer na dziołchy?
No jaki je nojlepszy bajer? Normalnie tego. Według mie nojlepszy bajer to je Bayern Monachium. No normalnie, żeby poderwać dziołcha, to trzeba mieć tekst, tak jak jŏ poderwoł moja Di Maria, normalnie tego, niy? Jŏ jij pedzioł tak: „Ty, jŏ mōm gardina, chcesz ze mnōm założyć rodzina?”
Jak poderwać dziołcha?
No normalnie. Jak poderwać? Wystarczy, że nazywŏsz sie Cristiano Ronaldo i jeżeś mnōm. Ui!
Wtedy kożdŏ je twoja, chopie. Ej, moja perełko!
Ja?
Pōdź, idymy sie najeść.